Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, dzisiaj serwisowym. Dziś będziemy serwisować takiego oto pajka. Ten pike jest na dwadzieścia sześć cali kółka, na pewno wiecie, kogo to jest amortyzator. Tak, Dawida. Trzeba go rozebrać, przestał mu działać charger, więc ja obstawiam, że podziałamy już od razu na dwa odcinki. Dziś będzie część rozbiórkowa, za tydzień będzie część, jak sobie poskładamy. Ja obstawiam, że tu strzeliła po prostu guma w chargerze i rozlał mu się olej, dlatego charger mu nie działa. Ale rozkręcimy, zobaczymy. Jak widzicie, cały czas używam tych gum z AliExpressu. Jest jeden słaby punkt tego. Odpadają magnesy. Przejdziemy sobie do montażu tego. Tak, jak widzicie, mam takie bardziej profesjonalne klucze imbusowe. Popuszczamy. Dobra, nic mi się nie wylało, jest dobrze. Sobie odkręcimy. Zobaczymy sobie, czy coś sobie w ogóle wylejemy z tego, albo czy za dużo nie wylejemy. No jak widzicie, tutaj dużo wylewam. Akurat od strony chargera. Więc wydaje mi się, że tamtego tłumika raczej za dużo nie będzie. Z powrotem do imadełka. Tutaj jest ślizg cały. Jak wygląda? Nie ma tak źle. I demontujemy sobie teraz charger. Od tego chcę zacząć. Sobie jest trochę piasku. Nie chcę, żeby to się gdzieś dostało. Sobie to obmyjemy. Ok. Nawet nie trzeba było używać siły. Sprawdźmy, co tu się stało. Jak widzicie, w ogóle guma nie sprężynuje. Gdzieś olej się wydostał. No i teraz jest pytanie, gdzie? Charger w ogóle nie chodzi. Kompletnie. Nic. Którędyś olej się wydostał. Trzeba zdiagnozować, którędy. Czyżby wyciekło gdzieś tutaj przez uszczelkę od spodu, że guma wytrzymała, ale tu wyleciało. Wytrzeć to jak najbardziej do sucha jest to możliwe. Może znajdę otwór, którędy to uleciało. Wytarłem to sobie. Spróbujemy znaleźć miejsce, chociaż gdzie by się coś pociło. Jedynym chyba sposobem, żeby to sprawdzić, gdzie nam ucieka, gdzie jest nieszczelność, to sobie go częściowo już rozbierzemy. Uzupełnimy stan oleju. Na razie bez rozbiórki. Muszę znaleźć po prostu miejsce, skąd ucieka olej. Eee, więc zrobimy go sobie tak, choćbyśmy go chcieli odpowietrzyć. Bierzemy, rozbieramy.
Tu już odcinek pokazywałem z tym, ale damy sprężynkę. Bierzemy kleszczyki i wyciągamy ten kureczek, co tu jest. Więc ja sobie teraz powoli będę uzupełniał stan. Eee, jak znajdę problem wycieku, to zaraz do was wracamy. Dobra, wracamy. Ja sobie teraz ten tłumik zalałem olejem. Wytrę go sobie do, czyści, do czystego, żeby nie było nigdzie oleju. Będziemy go sobie sprawdzać, skąd mógł się wydostać olej. Nie odpowietrzałem go, chodziło tylko o to, żeby uzupełnić stan tłumika, żeby znaleźć przyczynę. Ale guma Chargera jest cała. Nawet jak ją trzymamy przy dużym ciśnieniu, to jest cała. Dobra, mamy. O, już leci. Tylko przyciskam parę razy i już olej wlatuje. Niestety, o, już, już z tego cieknie. Czyli mamy miejsce, skąd wydobywa się olej. No winą tu będzie uszczelka, która jest w środku. Olej sobie wylewamy, bo już znamy przyczynę. Przynajmniej znaleźliśmy miejsce. Wcześniej to nam fajnie chwytało, to było suche. Przy oleju nie chwytają. Spróbujemy wziąć drugie gięte. To sobie jednak odtłuścimy to. Nie chcę nam to teraz ściągnąć się. Bo może powiem, co się stało. Niestety każdemu się zdarzy. Mi też osobiście się zdarzy i na pewno każdemu z was się też zdarzyło, że się jeździło na zamkniętym tłumiku. No i podczas uderzenia, jak jest zamknięty w komorze olej, no to gdzieś musi uciec. No i prawdopodobnie wydmuchało uszczelkę. Choć niekoniecznie, bo już raz spotkałem z czymś takim, że uszczelka od spodu była już po prostu wyrobiona i niestety olej powolutku uciekał, powolutku uciekał. Więc jakbym to tak zostawił, przez jakiś czas by działało, ale znowu by olej uciekał, uciekał, uciekał i Charger by znowu przestał działać. Dobra, two hours later. Udało się wyciągnąć ten Zimmer, Seger, przepraszam, czyli sprężynkę. To miało wlecieć, wyleciało. Zabieramy się za rozbiórkę. Dobra, odkręcamy sobie. Nie interesuje, zobaczymy, ale kropek poleciał. To sobie zatkamy. I problem jest tu. Więc tędy nam leci olej. Uszczelka nie wygląda źle, ale trzeba ją będzie znaleźć. To jeszcze można rozebrać, więc to jeszcze rozbierzemy. To jest za grube. Weźmiemy sobie pikulec. Mocno siedzi. No, mocno, mocno siedzi. Ciężko to podważyć. O, poszło. Powinno być tu wyciągane, tylko podkładka. Ściągniemy ten o-ring. Powinniśmy to wyciągnąć. Tylko to trzeba zrobić delikatnie, żeby tego nie uszkodzić. Zastosujemy Sobie częściowo wychodzi. Niestety nie jest to proste do wyciągnięcia. Muszę sobie zrobić jakąś podpórkę. Najlepiej z klucza. Mamy to. I to jest nasz cały winowajca. Trzymamy go sobie, żeby wam go pokazać. Uszczelka S K F-a. Tyle by było na dzisiaj, tak naprawdę. Muszę sobie teraz taką uszczelkę stworzyć. No, w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Widzicie, winowajcą niedziałającego, przepuszczającego olej Chargera jest ta uszczelka i ja już teraz znalazłem miejsce, dlaczego ona nie działała. Teraz dopiero jak wytarłem ją całkowicie, widzicie to tu? W tym miejscu. Dopiero jak wytarłem sobie to dokładnie olejem, znaczy z oleju, to tu jest takie pęknięcie. O, tu sobie wkładam szpikulec i tu wychodzi. Widzicie to? Dlatego olej ucieka. Czyli prawdopodobnie było bardzo duże dobicie na zamkniętym Chargerze i nie wytrzymała ta uszczelka. I ta uszczelka z winowajcą, teraz musimy taką dokładnie znaleźć w całości oczywiście, nową, i zmontujemy Chargera z powrotem. No i potem wykonamy całą resztę e, serwisowania, serwisu amortyzatora. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek się podobał. Do zobaczenia w drugiej części za tydzień.